Dzień dobry, Maciej Sawiński, Kancelaria Sabuda Sawiński, a ze mną kolejny wspólnik.
Dzień dobry, radca prawny Tomasz Okrzesik.
Dzisiaj porozmawiamy o tym, co dotyczy prędzej czy później każdego przedsiębiorcy, czyli o procesie cywilnym. Mówiliśmy już o różnych aspektach procesów, o różnych typach spraw, ale nie powiedzieliśmy jeszcze o tym, że w sprawach dotyczących przedsiębiorców mamy specjalny, zarezerwowany dla nich tryb postępowania.
Tak, to jest tryb gospodarczy, jak sama nazwa wskazuje, dotyczy on spraw związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej, ale nie tylko, to jest ciekawe. Ustawodawca wprowadził taki zakres sztywny, wskazany w ustawie, z którego wynika, że tak naprawdę osoby nieprowadzące działalności gospodarczej mogą wpaść w ten tryb. Chodzi głównie o umowy związane z robotami budowlanymi i umowy leasingu, to znaczy nasza sprawa sądowa może wpaść do tego reżimu, jeżeli na przykład zleciliśmy komuś wykonanie jakichś robót budowlanych, nie prowadzimy działalności gospodarczej, no ale mimo wszystko ustawodawca postanowił, że takie sprawy będą rozpoznawane w tym szczególnym trybie.
Natomiast jest tu pewien wyjątek. <clears throat> Taka osoba, która nie jest przedsiębiorcą, a jej sprawa podlega rozpoznaniu w tym postępowaniu w sprawach gospodarczych, bo właśnie mamy do czynienia z umową o roboty budowlane albo jedną z umów ściśle związanych z umową o roboty budowlane, no może po otrzymaniu stosownego pouczenia z sądu zgłosić wniosek, żeby ta sprawa została rozpoznana z pominięciem przepisów o postępowaniu gospodarczym.
Tak, wtedy taka sprawa toczy się według ogólnych reguł kodeksu cywilnego, postępowania cywilnego, no ale o tych niuansach powiemy za chwilę, czym się to różni.
Tak, no bo w zasadzie dlaczego, jak mielibyśmy to wybrać? No, czy opłaca nam się występować w tej sprawie gospodarczej, czy nie? Jeżeli mamy wybór, no to pytanie brzmi, no czym się tutaj kierować, jakie są różnice?
Różnice są proceduralne. Dla zwykłego śmiertelnika, powiedzmy, nie będącego pełnomocnikiem procesowym, te różnice nie będą odczuwalne. Natomiast dla pełnomocników są one znaczące. Chodzi tutaj głównie o terminowość. Terminowość składania wniosków dowodowych, przygotowania całości materiału dowodowego i swoich twierdzeń. W sprawie gospodarczej jest wymóg składania takich wniosków w pierwszym możliwym terminie, najlepiej w pierwszym możliwym piśmie procesowym. I późniejsze złożenie jakichś wniosków dowodowych Wiąże się z tym, że zasadniczo sąd powinien nam taki wniosek pominąć, a to oznacza, że nawet jeżeli mamy rację, ale za późno zorientowaliśmy się, że coś jest istotne w sprawie, możemy tę sprawę przegrać.
Tak, bo równie ważne, a czasami nawet bardziej ważne niż racja w procesie, to tak jak mówiliśmy, czy to w sprawach karnych, czy cywilnych, jest sposób dojścia do tej racji, tak? To, że mamy rację, jest nieważne, jeżeli nie przestrzegamy terminów albo nie potrafimy jej udowodnić. Postępowanie gospodarcze zostało wymyślone i wprowadzone do kodeksu postępowania cywilnego no, pod takim jednym zasadniczym założeniem, że ono ma przyspieszać postępowanie, no bo wiadomo, że <clears throat> wyrok opóźniony o kilka lat no, często może nie zabezpieczyć w żaden sposób naszego interesu. No, nic nam nie da, może być już warty tylko tyle, ile papier, na którym został spisany. Ale co ciekawe, to postępowanie gospodarcze istniało kilka lat temu, później mieliśmy przerwę, bo stwierdzono, że te przepisy nic nie dają i ono wróciło po paru latach przerwy w nieco zmienionej postaci. Nie wiem, jak ty uważasz, Tomek, ale mi się wydaje, że no, sprawy nie przyspieszyły, przynajmniej te, które ja prowadzę.
W żadnym wypadku. To znaczy założenie było trafne co do zmian. W sprawach gospodarczych szybkość postępowania jest niezwykle ważna. Znaczy są sytuacje, w których osoba prowadząca działalność gospodarczą, jeżeli nie otrzyma faktury, zapłaty za fakturę w odpowiednim terminie, mając chociażby wykonane prace prawidłowo, no, może popaść w duże problemy finansowe i czekanie wielu lat na wygranie sporu i uzyskanie zapłaty, no może być po prostu za późne. Może doprowadzić to do upadłości takiej firmy.
Tak, zatory płatnicze są zmorą naszego rynku, no i możemy wypaść z biznesu po prostu dlatego, że nie zapłacił nam główny kontrahent, tak? I my nie mamy jak zapłacić innym. No i powstają takie reakcje łańcuchowe. <clears throat> To jak Tomek powiedział o tym przyspieszeniu, które ma być spowodowane niemożnością prowadzenia takiej bezustannej wymiany pism i tym, że trzeba wszystkie argumenty, dowody, wnioski zgłosić w pozwie lub odpowiedzi na pozew. To jest jeden aspekt, ale dowody są też ograniczone jakościowo. Nie możemy posługiwać się wszystkimi dowodami, prawda?
Znaczy zasadniczo możemy, tylko pytanie, jak do tego podejdzie sąd. Założenie jest takie, że wszystkie dowody powinny ograniczyć się do dowodów na piśmie. No bo osoba prowadząca działalność gospodarczą, już nie mówię o spółkach, no, z założenia dokumentują swoje czynności w sposób odpowiedni. No i jest to wszystko do wykazania na papierze. Natomiast są sytuacje, w których To jest niewystarczające. Są konieczne przeprowadzenie dowodu chociażby zeznań świadków czy przesłuchania stron. Tylko że takie dowody są traktowane, jak to się mówi, subsydiarnie, czyli jeżeli takie twierdzenia nie zostały wykazane za pomocą pism, dokumentów, no to dopiero wtedy <clears throat> możemy przesłuchać takiego świadka.
Dokumentów generalnie.
Natomiast jeżeli świadek miałby zeznawać na jakąś okoliczność, która wynika z dokumentów, no to już takiego świadka przesłuchać nie możemy.
Tak, przepis mówi wręcz o tym, że wszelkie jakieś oświadczenia stron i ich czynności prawne mogą być udowodnione tylko dokumentami. Ten dowód ze świadków jest taki uzupełniający, jak w normalnym postępowaniu dowód z przesłuchania stron. I w praktyce no, naprawdę ma to duży sens, bo w sprawach o zapłatę z umów naprawdę bardzo często ci świadkowie są zbędni, no bo to nie dotyczą sprawy czegoś takiego, jak mamy w sprawach karnych, że ktoś coś widział na swoje oczy, że doszło do wypadku i może nam powiedzieć, jak wydarzenia przebiegły. Nie, tutaj mamy korespondencję mailową, mamy umowę, mamy pewne protokoły, mamy faktury i to wszystko powinno odbywać się na dokumentach. Natomiast oczywiście w praktyce znowu to nie działa. W sprawach gospodarczych dowód z przesłuchania świadków no, pojawia się całkiem często i nawet dowód z przesłuchania stron.
Tak, co zasadniczo nie powinno mieć miejsca. No, dlatego akurat ta regulacja jest trafna, o tyle, o ile jest prawidłowo stosowana przez sądy. No bo w 90% przypadków przesłuchiwanie stron, czyli w przypadku spółek, członków zarządu tych spółek, którzy często, gęsto nie mają znajomości w ogóle na temat sprawy, są po prostu zarządcami, którzy nie obsługują konkretnego projektu. No nie ma sensu i zmierza tylko do przedłużenia tej sprawy, ale jak mówiliśmy na początku, w sprawach gospodarczych najważniejsza jest szybkość działania, szybkość postępowania sądu i szybkość uzyskania takiego wyroku, który pozwoli na egzekucję świadczeń.
Tak, i tym większy jest nasz zawód czasami, biorąc pod uwagę to, jak sądy podchodzą do tych przepisów. Bo tak naprawdę powinniśmy mieć tylko te dwa główne pisma. Ale bardzo często sąd ze względu na swoje obciążenie, bo tego nie powiedzieliśmy, że Wydział Gospodarczy nie jest w każdym sądzie, prawda?
Tak.
Często mamy po prostu jeden sąd wyznaczony w danym okręgu, który pełni tę rolę sądu gospodarczego. No i to trochę się rozmija z tym postulatem szybkości postępowania, bo jakby sprawy tutaj z całego okręgu krakowskiego skupiają się w Krakowie, tak?
Tak, z całej Małopolski, więc nawet jeżeli dłużnik ma siedzibę, strzelam, w Bochni, w Suchej Beskidzkiej, no to tak naprawdę wszystkie te sprawy rozpoznaje sąd w Krakowie.
Czyli paradoksalnie ten postulat specjalizacji sądu, który miał przyspieszyć postępowanie, przyczynia się do jego spowalniania.
A ponieważ sędziowie są bardzo przeciążeni w tych wydziałach, tych spraw jest bardzo dużo, no to żeby nie popadać w przewlekłość postępowania, zobowiązują strony do wnoszenia kolejnych pism. Czasami jest to zupełnie zbędne, ale ten główny postulat jest niespełniony. Mi zdarzyło się niejednokrotnie. Jedna taka sprawa była rekordowa w zasadzie niedawno, że musiałem tak z 5 razy wnosić pismo, choć nie miałem nic do powiedzenia, ale sąd zobowiązywał mnie do ustosunkowania się do pisma strony przeciwnej pod rygorem przyznania jej twierdzeń. Więc skoro druga strona była zobowiązana, napisała to samo co wcześniej, a ja dostawałem rygor przyznania, no to też odpisywałem to samo co wcześniej. I tak minął nam rok postępowania na bezowocnej wymianie pism.
Tak się często niestety zdarza. W kontekście spraw gospodarczych ważne jest również to, że założenie było też takie, że przed wszczęciem takiego postępowania trzeba podjąć jakąś próbę polubownego rozwiązania sporu, chociażby wzywając do zapłaty. Sankcją za brak wezwania do zapłaty i złożenie następnie pozwu o zapłatę jest taki, że możemy przegrać tak zwane koszty postępowania sądowego, czyli chociażby mając rację możemy zapłacić za postępowanie ze swojej kieszeni, nie dostając zwrotu opłaty chociażby sądowej od przeciwnika.
I to jest słuszny przepis moim zdaniem, bo nie można bez sensu zapychać sądów, powodować spraw, które były niepotrzebne, tak? To zamiast zapłacić dobrowolnie, tak, czy zamiast wezwać kogoś do zapłaty, bo zdarzają się nieporozumienia, nie zawsze dłużnik płaci dlatego, że ma złą wolę. Czasami zdarzają się takie problemy, że nie wiem, coś nie dotarło, jakaś korespondencja albo coś osoba kierująca nie wiedziała, błąd leży po stronie pracownika i powinniśmy podjąć próbę takiego polubownego załatwienia sporu. Tak samo jak są rozmowy czy spotkania, które powinny być e-mailem, tak samo są procesy, które powinny być wezwaniem i prostą zapłatą.
Tak, tym bardziej, że w większości przypadków akurat te wezwania przynoszą jakiś skutek, to znaczy albo dochodzi do zapłaty za jakąś wystawioną fakturę, albo chociażby do jakiegoś wyjaśnienia swoich motywów, dlaczego ktoś nie zapłacił. Więc ta zmiana, czyli to wprowadzenie do postępowania gospodarczego takiego wymogu, realnie akurat, mimo że to nie jest na etapie jeszcze przed wniesieniem pozwu, na etapie przedsądowym, przyspieszyło rozpoznawanie tak naprawdę, znaczy może nie rozpoznawanie, ale przyspieszyło zapłaty z tych faktur.
Tak, no i postępowanie gospodarcze ma jeszcze kilka innych ograniczeń, które właśnie mają nam to przyspieszać, czyli w postępowaniu gospodarczym zasadniczo rozpoznajemy jedno roszczenie. W zwykłym postępowaniu pozwany może wnieść powództwo wzajemne, czyli pozwać o coś powoda, czyli osobę, która go pozywa. W postępowaniu gospodarczym jest to niemożliwe. Sąd zajmuje się tylko jedną sprawą. Do tego jakieś przekształcenia tego powództwa są co do zasady niemożliwy. Można żądać tylko więcej z tego samego stosunku, jeżeli tam sytuacja się zmieniła, lub nie wiem, żądaliśmy konkretnego przedmiotu, możemy zamiast tego zażądać pieniędzy, jeżeli, nie wiem, coś uległo zniszczeniu. Przekształcenia podmiotowe też są co do zasady niemożliwe. Nie? Jak pozwaliśmy kogoś niewłaściwego albo sami wystąpiliśmy błędnie, no to sąd w tej sytuacji nie będzie naprawiał i nie będzie wzywał właściwych podmiotów.
Nowego podmiotu. Tak. W postępowaniach gospodarczych ważną kwestią jest to, że wyrok pierwszej instancji jest traktowany jako tytuł zabezpieczający, czyli możemy już z takim tytułem, mając wyrok pierwszej instancji, pójść do komornika i poprosić go o to, żeby zabezpieczył nam te środki. No jest to jak najbardziej trafiona regulacja, przyspiesza ona faktycznie zapłaty. No i powoduje to, że w większości przypadków tak naprawdę już ta apelacja, przedłużanie tego postępowania w sądzie, do tego nie dochodzi po prostu.
Jest to o tyle dobre, że na apelację, na rozpoznanie apelacji, zwłaszcza w dużych miastach, no czeka się naprawdę długo. I mówiliśmy o tym z Damianem w tym odcinku o postępowaniu zabezpieczającym. No czasami jest to nadużywane. No, tworzy się zbędne koszty, bo mamy do czynienia z jakimś podmiotem takim ewidentnie wypłacalnym, a małym roszczeniem i zbędnie jest zajmowany rachunek bankowy. Natomiast co do zasady też się zgadzam, że jest to dobry przepis, bo jeżeli mamy już w ręku ten wyrok pierwszej instancji, sąd uznał nasze roszczenie za zasadne, no to czemu dawać dłużnikowi tutaj szansę, żeby udaremnił ten wyrok prawomocny, skoro to nie jest naszą winą, że sądy nie są w stanie rozpoznać szybko apelacji, tylko musimy poczekać na przykład rok albo dwa.
No to bardzo optymistyczne założenie w Krakowie, przynajmniej ten rok i dwa.
<laughs> Tak.
Zazwyczaj to trwa około 3 lat. No wyobraźmy sobie sytuację, w której mamy wyrok pierwszej instancji i czekamy 3 lata na uzyskanie zapłaty, mając na uwadze taką statystykę, że tak naprawdę procent apelacji, które są uwzględniane, to jest około 10-15, tak z obserwacji można powiedzieć. No więc jeżeli mamy wyrok tak naprawdę pierwszej instancji, to już mamy bardzo duże prawdopodobieństwo tego, że tak ostatecznie sąd apelacyjny też przyzna nam rację.
No i to też zabezpiecza nas przed takim terroryzmem procesowym, kiedy druga strona nam mówi, no sorry, zgódźcie się na to, że zapłacimy wam połowę, czy jakiś tam ułamek, no bo inaczej to tych pieniędzy jeszcze długo nie zobaczycie. Będziemy przedłużać jak tylko się da, nic nam to nie robi, teraz nam nie możecie nic zrobić. No to okej, może ostatecznie wygracie, ale nawet jak wygracie, to przegracie, no bo potrzebujecie tych pieniędzy teraz, a nie za 3 lata, tak? A tutaj sobie zajmujemy rachunek i spokojnie czekamy, tak?
Więc to jest...
Tak, czas wtedy nie gra jakby na naszą niekorzyść.
Tak, no a czas to pieniądz w działalności gospodarczej.
A tym bardziej w działalności gospodarczej.
<laughs>
Tak, to jest bardzo istotne.
No co? I została nam chyba taka ciekawostka na koniec.
O, to jest taka ciekawostka, to jest taki twór jak Yeti, że on istnieje, ale go nikt w zasadzie nigdy nie widział. To jest umowa dowodowa. W sprawach gospodarczych można, w ogóle w umowach w obrocie gospodarczym można wyłączyć stosowanie jakiegoś dowodu w postępowaniu sądowym. Nie wiem, czy spotkałeś się z takimi umowami?
Tak, tak, ale bardziej ujęte od takiej strony a contrario, że mamy jako klauzulę, to nie jest osobna umowa o dowodach, tylko w danej umowie głównej mamy klauzulę, która mówi, jakich możemy użyć dowodów w razie sporu.
Mhm. Tak.
W takich dużych sprawach dotyczących nieruchomości, takich komercyjnych, często mamy odwołanie się do opinii jakichś konkretnych podmiotów takich eksperckich i że na przykład stan lokalu, budynku będzie wykazywany tylko za pomocą danej opinii. No i myślę, że sensownie byłoby zawierać takie klauzule, najlepiej eliminujące świadków, tak? Bo wtedy, tak jak kiedyś mówiliśmy z Damianem tutaj o tej interpretacji umów, takim sposobem na zamulanie procesu, <laughs> na obronę jest interpretacja umowy. Mówienie, że w zasadzie nie ma zgody między stronami, że chodziło o coś innego. Jeżeli wyeliminujemy sobie tutaj dowody osobowe, a druga strona nie będzie miała dowodów z okresu negocjacji umowy, czyli tam plików w trybie zmian, jakiejś wymiany korespondencji, o co tu chodzi, na podstawie której dałoby się udowadniać, że rzeczywiście ta redakcja jest niedoskonała i tak naprawdę chodzi o coś innego niż zostało wpisane wprost, no to naprawdę bardzo zyskujemy, bo z mojego doświadczenia wynika, że w tych sprawach gospodarczych ta interpretacja umowy pojawia się dosyć często. No bo to jest już inny temat, o którym też rozmawialiśmy w jednym z innych odcinków. No, umowy w obrocie nie są często najwyższych lotów.
No bo firmy nie korzystają z usług kancelarii po prostu, albo korzystają z usług kancelarii, które świadczą niskiej jakości usług.
Dokładnie. I tym optymistycznym akcentem zakończymy. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie mieć dobrą umowę, to zapraszamy do dobrej kancelarii. A jak już popełniliście ten błąd i nie mieliście dobrej umowy, bo nie skorzystaliście z porządnej pomocy prawnej i znaleźliście się w tarapatach, macie proces, to wiecie, do kogo dzwonić. Do widzenia, do zobaczenia w następnym odcinku.
Do widzenia.
Tomek na pewno wróci.
Dzięki.